Nuklech, czyli po klingońsku cześć. Witajcie w kolejnym odcinku z serii Voltz. Dzisiaj zbudujemy sobie panele słoneczne, które bardzo nam się przydadzą, gdy będzie akurat słońce. Będą nam generowały prąd, ponieważ moje zapotrzebowanie na prąd coraz bardziej rośnie i moje zwykłe generatory na węgiel niestety powoli nie wyrabiają, a ciągłe latanie do tych pieprzonych jaskiń w poszukiwaniu węgla jest męczące. No ale zanim to zrobimy, zastrzelimy sobie kurczaka z mojego elektrycznego łuku. Tadam! I co jest? O! A, zapomniałem włączyć łuk. Ok, fire mode on. Zabijemy w takim razie świnkę. Tadam! Pal się, pal się, giń, tylko nie na mnie idź. Gdzie jest mięsko? Jest mięsko. Dostaliśmy cooked pork chop. Ulala. Także bardzo fajną sprawą właśnie odnośnie Electric Bow jest to, że gdy go włączymy i zabijemy przy jego pomocy jakieś zwierzę, to od razu na przykład kurczaczek albo świnka są ugotowane i można jeść, nie trzeba się bawić potem. O, kolejna świnia. Ble. O, fuck. Cholera. <laughs> Kurde. Jak nie świnia, to kurde pieprzony drut kolczasty. Tak więc nie musimy latać do naszego piecyka, żeby to wszystko ugotować, żeby móc zjeść. Wszystko jest gotowe od razu. Bo coś się stało z moimi kablami. Czemu tak dziwnie działają? Masakra. Większych zmian w mojej bazie niestety nie ma. Dodałem jedynie coś takiego. I na dole takie w narożnikach. Nie wiem, czy to lepiej wygląda, czy nie. Napiszcie mi w komentarzach. Dobra. Tak więc zadaniem na dzisiaj jest zbudowanie Solar Panels i Advanced Solar Panels, a właściwie to się nazywa Solar Generators w Voltzie. Wszystkie rzeczy, które potrzebujemy, mamy chyba już w inventory, przygotowałem sobie wcześniej. Zbudujemy najpierw Solar Panel, które robi się następująco. Kładziemy do góry 3 glass panes, w środku dajemy Enriched Alloy, po bokach dajemy Dust, a na samym dole dajemy Platinum Ingots. Ok. Układam to może jakoś w inventory. Będę tego potrzebował aż 30, bo ja chcę bardzo, bardzo dużo zrobić tych generatorów. I udało mi się zrobić 32. No jest bardzo fajnie. Ok, skoro to już mam zrobione, musimy jeszcze zrobić Energy Tablets. Tych będziemy potrzebowali 10. Żeby zrobić Energy Tablet, potrzebujemy złoto. Dajemy to w środku, tak. Po bokach dajemy Redstone Dust.
A w środku Enriched Alloy. Jak widzicie, tego Enriched Alloy bardzo dużo idzie w Volcie. Trzeba... O! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Fuck. Brakło. 8, 9, 10. Akurat. Super. Niestety te gówna się nie stakują i zajmuje nam to dużo miejsca w inventory. Także powoli, powoli nie ma miejsca na inne rzeczy. Przerzucimy to tutaj. Strzały też tutaj. Wręcz może mi się przydać. Dobrze. Skoro to już mamy zrobione, możemy zrobić solar generator. Robi się je następująco. Kładziemy do góry solar panels. Ja sobie ułożę tak, żeby było po 10. A, dobra, 11 wyszło. 10. Nikt nic nie widział. Było 10 od początku. Ja potrzebował tego więcej, więc weźmy sobie to tak. W środku dajemy Iron Ingots. W tym miejscu dajemy Energy Tablet. I po bokach dajemy Platinum Dust, który jest tutaj. I te gnojki też się nie stakują chyba. No ale na szczęście, gdy się zwalnia Energy Tablet, znaczy miejsce z tego, kładzie się tam Solar Generator. Także wykorzystamy wszystkie możliwe. Jest to trochę głupie, bo trzeba każde pojedynczo wkładać, jakby nie można było wszystko wrzucić od razu. Dobra. Okidoki. Skoro to już mamy zrobione, to ja sobie pójdę położyć moje Solar Generators na zewnątrz, tylko najpierw może pójdziemy spać, żeby nam nastał dzień, ponieważ nie ma żadnego pożytku z tych generatorów podczas gdy jest właściwie noc. Niestety nic się to nie ładuje. Nie ładują się one od energii księżycowej, co niestety fajną rzeczą by było. Dobra, wychodzimy na zewnątrz. Tutaj rozwaliłem barbed wire, bo ostatnio się kilka razy zabiłem na nim. Nie było to całkiem fajnym doświadczeniem, ponieważ miałem całą rękę poharataną, znowu od buzie. Wyglądałem jak jakiś kostek z tego, z więzienia. Dobra, gdzie by tutaj położyć fajnie? W którym miejscu? A, dam je w tym miejscu. Tak. Gdzie jest mój wrench? Wrench akurat zostawiłem się... A nie, jest, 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 jest. Przekręcimy to do środka. Jeszcze raz. Czy ja mam przy sobie kable? Mam kable. Super. Tutaj wrzucimy torcha. Kopiemy się w ziemię. Ja tutaj wcześniej przygotowałem już tunel, żeby nie bawić się w kopanie. Przerzucimy to tak.
I powinno wszystko działać. Tylko jeszcze muszę z tego wyjść jakoś. Okej. Jesteśmy na powierzchni. Gdzie jest piasek? Tutaj piasek. Wrzucimy to w tym miejscu. O, akurat za mało jedno. Jak działa? Działa, działa. <gasps> Ślicznie, wszystko się ładuje. Ten też działa? Też działa. Szkoda jedynie, że te kable tak jednak dziwnie wystają nad te panele słoneczne. Mogliby coś zrobić, żeby to jednak równało się z poziomem tych wtyczek, by to dużo ładniej estetycznie wyglądało. A skoro już mamy zwykłe solar generator zrobione, to zbudujemy jeszcze Advanced Solar Generator, które są, fuck, bardzo proste w wykonaniu. Dobra, gdzie jest mój crafting table? I robi się następująco. Dajemy po bokach Solar Generators. Okidoki. Na dole dajemy Iron Ingots. Będzie tylko po jednym potrzebne, no ale akurat da więcej. Już jeden mamy i stać mi jeszcze na drugi. Jej, super. Nie są one ogólnie bardzo tanie w wykonaniu, ale gwarantuje nam to jednak stały dopływ prądu i będziemy mogli korzystać ze wszystkich crusherów, smelting factories, które akurat przyniosłem z ostatniej pozycji na tą pozycję, a tutaj dałem mój elektryczny furnace, ponieważ jednak częściej będę korzystał z Basic Smelting Factory niż z tego pieca. No i to będzie nam jednak generowało stały dopływ energii i już mamy prawie 2,5 megajoula. Jak tu rzucimy duże panele, to zobaczymy, jak to będzie szybko szło. Oj! Także może najpierw dokończymy kablowanie, zanim położymy moje panele. Okej, gdzie ja tutaj powinienem iść? No dobrze, dobrze, idziemy. Okej. Ja to sobie później jakoś włożę wszystko tym konkretem, czyli betonem, żeby to jakoś bezpiecznie było. Cholera. Okej. Szybciej, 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 szybciej. Mam nadzieję, że nie wpadnę w żadną dziurę. Na szczęście wszystko zablokowane. Wcześniej jak kopałem, to akurat tutaj wpadłem. Niestety troszeczkę sobie nóżkę uszkodziłem, ale nic poza tym. Właściwie, czy ja to chcę już teraz iść? Nie. Jeszcze kawałek. Moje panele słoneczne postawimy jeden w tym miejscu, a następny, ile to zajmuje? Tak, tutaj. Widzicie, jak one się fajnie łączą? Jak będę miał 4, albo i nawet więcej, 6, 8, to będzie bardzo fajnie wyglądało. Obrócimy je do środka. Raz, dwa, fuck. Ok.
Nie będzie to jednak symetrycznie. No nic, jakoś to przeboleję. Jeszcze jedno w dół. Gdzie jest mój paksul? Okej, kabelek. Ech, jej. Dobra, to rozwalimy w takim razie tutaj w tym miejscu. Włożymy dirt. Ej, nie mogę wejść, nie mogę wejść. O. I podłączymy resztę do całego źródła, które kończy się na moim batboxie. Ła, moje nogi, ła. Dobra, idziemy do bazy. Zobaczymy, jak tam nasza energia idzie do góry. Fuck. <laughs> Ja te kable wszędzie rozkładam przypadkiem. Jak to tutaj wygląda? No, idzie zdecydowanie dużo szybciej. Mamy już prawie 3,5 megajoula. Wrzucimy może coś, żeby się robiło w fabryce. Bo tego się nie da zrobić. Czy mam tin dust? Mam tin dust. Akurat chyba brąz wyrabiałem. To wrzucimy w tym miejscu. Ach, i w tym miejscu damy tin dust. No. I czy spada, czy nie? O, idzie do góry. No, widzicie? Całkiem, całkiem fajnie wydajne. Także naprawdę warto zrobić chociaż kilka takich, żeby mieć gdzieś just in case, gdyby coś wybuchło nam w bazie, to zawsze możemy korzystać jednak z tych paneli słonecznych, bo jednak nie są one aż tak blisko naszej bazy, jak większość urządzeń, więc są w miarę bezpieczne. Dobrze, to ja dziękuję Wam w takim razie za uwagę. Do zobaczenia wkrótce w kolejnym odcinku z serii Voltz. Trzymajcie się, bye bye!